Witam, ja jestem Lord Zagrajmy, a to jest pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w Battlefield Heroes. Oto i moja najbardziej rozwinięta postać. No i później będzie to nagrywane z kumplem, ale teraz póki co nie. I właśnie kupiłem sobie AK... Nie no, dostałem, wylosowałem AK-74. Zauważyłem, że packa na muchy Firlade'a mam jeszcze na godzinę. A to bez limitu. No więc dlatego ja sobie... O. Gdzie... Ej, ludzie, nie. Coś jest tu nie tak. Gadżety, umiejętności. Mogę? Nie. Sorry. No. Dobrze? A to co? Zmysł. Nie, nie mogę. Nie, nie mam nic oprócz tego i sobie weźmiemy jakieś misje. Dzień obrażeń. Zadaj obrażenia. Łatwe. Dobra. Uzbrojenie. Gotowe. Wygląd. Tylko to mam. No, jak jestem sexy normalnie. A, i to jest za wygranie konkursu, to? Choć konkurs to tylko kliknij przycisk, odbierz nagrodę i tyle. No i teraz będziemy musieli czekać. Cierpliwość. Aha. Pam, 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 pam. A i chciałem... I może w czasie, kiedy będzie się ładowało, chciał... Może coś o tej grze. Jak widzicie, jestem już w połowie drogi na 7. level. Jest wyszukiwanie gry, ale się zdziwiłem. Dlaczego jeszcze mam tą packę na muchy? Przecież kupiłem ją wczoraj. Haha, sukces! Znaleziono grę, przygotowanie pola bitwy. On the battlefield. O! I teraz tu mamy poradnia. Tu jeszcze nie wyświetlono. Serwer prowadzony przez... Puf, użyj kamery, aby wyglądać za regionów. No tak, to akurat wiem. Wczytywanie. Zima w niebezpiecznym porcie.
Du, du, du. A już się pojawiło, tam możemy sobie zostawić rzut wyposażenia sprzedawany oddzielnie, zestaw asa, zestaw awiatora, nie wiem, o co chodzi, napiszcie mi. Zima w niebezpiecznym porcie, tak. Fajna jest muzyczka w tej grze ogólnie. Naprawdę. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Sorry, zachowuję się jak dzieciak. No, zaraz się nam wczyta. Ogólnie szaleństwo. Ogólnie będę wyglądał pro. A i w czym ta paczka na muchy jest lepsza od zwyczajnej strzelby? O kurde, 5 minut minęło, ludzie. Dobra, sorry. W następnych... Kurde, otarłem sobie palec o mikrofon, sorry. O! Co? Ej! Wziąłem sobie tą broń, tylko nie widać, że to jest ta fajna broń. Tam są pewnie snajperzy. O ludzie, jak tu strzela! Wymiatam, ludzie! AK-75 rządzi od dzisiaj. I co się tak trochę przycina. Teraz ja jestem niebezpieczny! <laughs> Haha. Więc cieszę się jak dziecko. Click my link. It's my life. Nieważne. Jak on znowu... Ło! Ja miałem lepszą broń! Tak mi się trochę przycina przy tym, kiedy oni strzelają, no i tak. O nie, snajper. A i nastawiłem sobie tą misję Dzień Obrażeń, ale to chyba widzieliście już. Spokojnie, tu jest nieskończoność misji, ale naprawdę ta broń jest boska, ludzie! Wymiatam z tą bronią, tak. I sru. O kurde, wyjawiłem swoją obecność. Aaaa, sanitariusz? Po co ci, kurde, sanitariusz? Przyciąłem się! Ratunku! Aaaa! Ej, chwila, czy to... Widziałem go na YouTubie. Tego gościa. Nie powiem, jaki to użytkownik, bo sam nie pamiętam. W pewnych miejscach mi się przycina, naprawdę. Nie no. Zacinam się, o to chodzi. Bóg gry jest taki. Ale trochę mi się też laguje.
Jesteś po naszej stronie, spokojnie. Oh man! Oh fuck! Zabij go, zabij go, zabij go! Nie ma szans. O ja cię. Znowu mnie zabili. On jest na wieży, tak? O, ta broń wymiata, ludzie! O, what the Ha, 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 ha! Strzeżcie się! I żołnierz ma taką umiejętność, że potrafi leczyć wszystkich wokół. Ale <laughs> tylko taka trochę. Nie no. Przez kilka sekund. Ja! <gasps> Fuck! Zabiję! Yeah! O kurw! Gdzie oni są? 4. Co mi tak pika? Fuck! <laughs> Jestem boski! O fuck! 6. No ja miałem właśnie użyć tej amunicji zapalającej, a ten mnie zabił z M16. Strzeż się, gościu, bo ja mam M75. Tak, to się tak nazywa. I poubijam trochę leveli. Pom. Tak, gościu, strzeż się. O, ha, ha! Ogień! At the fire! Fuck. Tam jest masa snajperów, ludzie. 4. Haha. Ja go zabiłem. O fuck! Fuck, fuck. Musiałem przeładować. Dłużej się przeładuje to M75, ale za to jest bardziej szybkostrzelne, ludź. To jest trochę już przesada, <laughs> jakie to już szybkostrzelne. Ja to wygrałem, ludzie. Na tydzień to mi starczy, czyli w weekend wyjdzie kolejny filmik, kiedy będę to miał. At the fire! Dobra, to nasz. Będę miał jako nogę na szóstce. A, już się palił. On dostanie expa. Nie! Ha, ha, ha! Gin, zgiń! Nie, nie zginął. Zgasił się! A, i zaprezentuję wam teraz packę na muchy. Wiem, to dziwnie wygląda. Wiem, dziwna nazwa, ale tak to się nazywa packa na muchy. Będę ją miał przez godzinę teraz.
No ja osobiście nie cierpię tego używać. No ja cię super zimny komfort. A, to zajmuje chyba jeszcze... To daje chyba jeszcze z lodu te klocki. Ej, ciekawe, czy on... Ej, jeśli on to nagrywa, to będę boski, super. Mam go w nagraniu. No, właśnie na drabinę. Bądź grzeczny i właśnie na drabinę. No ja cię... Dobra, nie mogę włazić na drabinę. To znaczy, to był... To jest Bóg, ale... No właśnie, Bóg. Paska na muchu. Ej, paska na muchu przy tym to nic, no ludzie! To nasz. Chyba. O, to nasz! Dzień obrażeń zdobyłem umiejętność, dzień obra. To znaczy skończyłem umiejętność. Albo zaliczyłem achievementa, już jest dobrze. <laughs> Zaliczyłem achievementa, dzień obrażeń jej. I teraz dostanę kolejne achievementy, które będą jeszcze fajniejsze ogólnie. 6, kurwa! Szwajcar! Szwajcar to ten. Ojeju, już myślałem, że wy... O jest! Wszedłem? Nie, nie. Packa na muchy. Ojej, a ktoś do mnie strzela z tyłu, muszę mieć na... Znowu on! Sprawdzę, czy on... To zgodny mig! No i... O ja cię nie! Porażka, no ludzie! Fuck you! Buu! Ile mi czasu zostało? 3 minuty. Ha! Ej, jestem na drugim miejscu. Umarłem 10 razy i zabiłem 5 ludzi, no. Lol. Dobra, i powoli będę musiał się z wami żegnać, bo mam 2 minuty i 50 sekund. A jak... Nie no. Ale naprawdę fajne. Fajna jest ta broń. Będę jej używał do tak ekspienia mojej postaci. Kampienia. Wioska zwycięstwa! No i tak pewnie wam... Nie no, pokażę wam następnym razem. Albo... Jeszcze... No dobra. Przemieść żołnierza bliżej. Karabiny snajperki zadają tym większe obrażenia, im dalej strzelają. Co? Ludzie!
Ta gra jest niezgodna z rzeczywistością. I dalej strzelają? A nie powinny tracić mocy? Dobra, ta gra jest nienormalna. Niezgodna. Niezgodna z prawami fizyki chyba. Ha! Przyszła postać do kampienia! Ja! Wiem, trochę przesadzam teraz. Ale naprawdę ta broń jest super. O fuck! Fuck you! Fuck you! Yeah! <laughs> No co ty zrobiłeś, pedale? Właśnie się dowiedziałem, że ten gościu jest pedałem. Ty pedofilu. O Jezus Maria. Nie, zaczekaj, zaczekaj, zaczekaj. Fuck you! A. Go prowadzi ten niewidzialny koleś. Ha, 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 ha! A nie, jak nie zabiłem. Kur... Fuck, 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 fuck. Snajperzy. Chcesz? No chyba nie chcę. Ha, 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 ha! Zaraz giniesz! Ha, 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 ha. Zaraz będę miał 7. level. Wiem, przesadzam. Zachowuję się jak mały dzieciak. Czemu tak stopuję? A, czemu się teraz nie... 6, o, dobra. Czemu tak się nie ruszałem? I teraz powinien być koniec odcinka. Dobra, dziękuję za oglądalność i to koniec tego odcinka. Na razie.